Mam ogromną przyjemność powitać pana prezydenta Roberta Homę, pana wiceprezydenta Wojciecha Błachowicza, pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Marka Rząsę, w imieniu pana posła Piotra Tomańskiego, dyrektora biura pana Tomasza Wardęgę, przewodniczącą Komisji Edukacji panią Ewę Sawicką, radnych Rady Miejskiej, panią Marię Kuźmińską w imieniu naczelnika Wydziału Inwestycji, panią kierownik panią Renatę Kochanowicz w imieniu pani naczelnik Wydziału Edukacji, przewodniczącego Rady Osiedla Kazanów, pana Zbigniewa Wierzbińskiego. Pragnę powitać serdecznie księdza prałata doktora Aleksandra Burdzego, proboszcza parafii Kazanów, Radę Rodziców. Witam wszystkich gości przybyłych na naszą uroczystość. Pomysłodawczyni, pełnomocnik akcji Pomóżmy dzieciom przetrwać zimie.
Dyrektor, czcigodny księże prałacie, do kogoś tyłem, przepraszam, panie pośle, szanowni państwo, drogie dzieci. No nie chciałbym przedłużać, bo marzniecie. Wszyscy chcemy wejść na plac zabaw, za chwilę go dotknąć. Ja gratuluję tego kolejnego udanego przedsięwzięcia tutaj na osiedlu Kazanów. Pani dyrektor, myślę, że też nas postawiła celowo w tym miejscu, na tych płytkach, żeby pokazać, co jest jeszcze do zrobienia. Pani dyrektor, gratuluję inwencji i pomysłowości. Nie da się wszystkiego od razu, ale rzeczywiście dzięki staraniom wielu osób samorząd miasta mógł uwzględnić tą prośbę i przed Mikołajem kolejnym ten plac niejako oddajemy. Cieszymy się bardzo z tego. Andrzej, rozumiem, że to jest twoja zasługa, park linowy, jak się dowiedziałem, poprawianie tej sprawności i to jest bardzo dobry pomysł. Niech wam dobrze służy, a żeby był bezpieczny, ksiądz prałat zaraz poświęci. Korzystajcie z niego dobrze i trzymając się też taki już drugi raz w tym dniu Biblijnych powieści, to rzeczywiście ten, kto ma, będzie miał jeszcze więcej, zostanie mu dodane. Na osiedlu Kazanów, na tej parafii się to akurat sprawdza. Kolejna inwestycja, ale widać działanie wielu osób, skuteczne działanie, wspólne działanie przynosi określone owoce. I wszystkim Państwu, którzy się do tego przyczyniliście, z całego serca dziękuję i gratuluję, a Wam, droga dzieci i młodzieży, życzę raz jeszcze bezpiecznej zabawy, poprawiania swojej tężyzny fizycznej, ale o nauce też nie zapominajcie. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Głos proszę pana posła Marka.
Dzień dobry Państwu, Pani Dyrektor, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo. Jak tutaj stojący po tej stronie byli w Waszym wieku, to jak rodzice chcieli nas ukarać za to, że nie odrobiliśmy lekcji, jak nie posprzątaliśmy pokoju, jak nie zrobiliśmy czegoś tam, to nasi rodzice mówili, za karę nie pójdziesz na podwórko, za karę nie pójdziesz grać w piłkę, za karę nie pójdziesz na plac zabaw. Dzisiaj w dobie komputerów, w dobie takich nowoczesnych technologii, czasami rodzice mówią, jak nie odejdziesz od komputera, to za karę pójdziesz na plac zabaw. Życzę Wam, żebyście nigdy w ten sposób nie byli karani, żeby ten plac zabaw był dla Was radością, radosnym Waszym życiem i kolorowym. I takiego życia Wam życzę. Radosnego i kolorowego. I korzystając z okazji, jako że w poniedziałek koleżanki i koledzy moi obchodzili święto edukacji, proszę również przyjmijcie najserdeczniejsze osobiste życzenia, bo przekazałem je drogą elektroniczną w dobie tej nowoczesności, ale proszę przyjąć również serdeczne życzenia i gratulacje za to, co robicie. Cieszę się bardzo, bawcie się, dbajcie o ten plac zabaw, bo jest dla Was za duże pieniądze zrobiony i dobrze by było, żeby służył nie tylko waszym pokoleniom, ale jeszcze i następnym. Wszystkiego dobrego.
Chłopaka. Chłopak. Chodź, chodź, chodź. Dawaj też łapkę. Chodź, weź też rączkę. Uwaga. Poszło. Brawo.
Ale nie wchodzimy, dzieciaczki, nie wchodzimy jeszcze. Nie wchodzimy jeszcze. Bardzo proszę Proszę wszystkie dzieci o powrót na swoje miejsce. Nie wchodzimy, nie wolno wchodzić. Proszę o powrót na swoje miejsce.
Przemija czas, bo nasza szkoła z radości słynie. My ją lubimy, a ona nas. Że w naszej szkole jak w dobrym kinie, szybko ciekawie przemija czas. Bo nasza szkoła z radości słynie, my ją lubimy, a ona nas. Choć już chyba znasz litery, umiesz czytać, w piłkę grać. Wiesz, że 2 i 2 to 4, nowe rzeczy chciałbyś znać. Że w naszej szkole jak w dobrym kinie, szybko ciekawie przemija czas. Bo nasza szkoła z radości słynie, my ją lubimy, a ona nas. Że w naszej szkole jak w dobrym kinie, szybko ciekawie przemija czas. Bo nasza szkoła z radości słynie, my ją lubimy, a ona nas.
Niech dyrekcja nie przeżywa, niech się dyrekcja bawi, korzysta z tego, że
W szkole czeka cię przygoda, nową wiedzę znajdziesz tu. Gdy wakacje są, to szkoda, potem tu powrócisz znów. Że w naszej szkole jak w dobrym kinie, szybko ciekawie przemija czas. Bo nasza szkoła z radości słynie, my ją lubimy, a ona nas. Że w naszej szkole jak w dobrym kinie, szybko ciekawie przemija czas.
To nie mogą dalej?
Bo nasza szkoła z radości słynie, my ją lubimy, a ona nas.
Dzisiaj mogłaby pani odpuścić już to. Pewnie. Pani odpuści. Już widziała pani, co się dzieje. Pewnie. Pani odpuści.
Sanki, hokej, koszykówka, judo, rower lub siatkówka. Trzeba ćwiczyć swoje ciało, by mieć formę doskonałą. Więcej, więcej zmieści głowa, siły będziesz miał za dwóch. Zapamiętaj więc te słowa, w zdrowym ciele zdrowy duch.
Ale uzgodniliśmy z panią dyrektor, że nie tylko klasy 1 i 3, ale wszyscy będziemy mogli wejść, więc wy wszyscy też. Tu jest prośba do pani o wyrozumiałość, ale do was też apeluję. Nie pchamy się, nie wskakujemy, szczególnie na tych młodszych. Każdy dla siebie znajdzie tę chwilę, żeby dotknąć, czy się pohuśtać, czy wspiąć. Ale ostrożnie, dobrze?
Gdzie? Powoli. Powoli. Gdzie? Powoli, stój.